Iż Dzień Ziemi w Stanach Zjednoczonych jest głównie świętowany dwudziestego drugiego zero czwartego. Kwietniowe obchody w następujących latach się upowszechniały, co sprawiło, że tę datę celebracji przyjmowało coraz więcej i więcej organizacji na całym świecie. Między innymi dlatego w Polsce często nazywany jest także Światowym Dniem Ziemi. Jako Światowy Dzień Ziemi w naszym kraju aranżują na przykład Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz liczne szkoły i inne placówki związane z nauką. Dzień Ziemi w Polsce w dniu dwudziestego drugiego zero czwartego jest wyprawiany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i jest koordynowany przez Fundację Ośrodka Edukacji Ekologicznej z Warszawy. Owe święto corocznie odbywa się pod innym tematem przewodnim. Oto kilka haseł z poszczególnych lat. Zainwestuj w naszą planetę dwa tysiące dwudziesty drugi rok, Przywróć naszą ziemię dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Działanie na rzecz klimatu dwa tysiące dwudziesty, Chroń nasze gatunki dwa tysiące dziewiętnasty, Zatrzymajmy zanieczyszczenie plastikiem dwa tysiące osiemnasty.
Nawet dzieci atakują przyrodę, choćby wyrzucając śmieci na podłogę. Skończył się przepiękny dzień na łące. Niestety był to też dzień, który był łąki końcem.
Wody mi daj, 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 wody mi daj. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka wpłyń, uratuj mnie. Więc przez płonący las przeprowadź mnie.
Done. And I was running far away, would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain, I felt alive and I can't complain. But now take me home, take me home where I belong. I can't take it anymore.
W moim śnie, cudnym śnie, przez zieloność wolno płyniesz i do brzegu zbliżasz się.
Wiatrem sparzony jak pokrzywo, przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą Znów wędrujemy ciepłym krajem.
Góra za górą noc chowa swe oblicze, lecz to dokładnie już znam. Nic mi nie ujdzie, wszystko zaliczę, choć to drogi szmat. Wciąż lat przybywa, świat też się starzeje, cóż naturalna to rzecz. Ktoś, kto przeglądać będzie stare dzieje, może przeczytać ten tekst, niech każdy dziś się dowie.
Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Tak od lat.